Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj taka akcja, mianowicie rozsiewamy nawozy. Czekaj, to sieje. Niby sieje. Mówię właśnie, sprawdzam tak, bo trochę walczyliśmy, co prawda trzy dni tylko siałem. W sumie dzisiaj jest trzeci i ostatni zarazem. E, mianowicie trochę miałem problemu z tym dziadostwem, może nie dziadostwem, bo, bo po prostu teraz już wszystko ogarnąłem, także już wszystko wiem, ale na, na początku nie chciał współpracować. E, siejemy fajnie, fajnie, bo na dwie siódemki, siedem dwieście trzydzieści obydwa. E, co prawda nie będziecie teraz jej widzieć, gdzieś tam zjechał na dół. W każdym bądź razie normalnie siejemy na rzepak, sialiśmy przynajmniej na rzepak, ale zostało po prostu trochę i siejemy teraz na... Na co siejemy? Na jęczmień. Siejemy na jęczmień w dawce sto czterdzieści kilo, na to tutaj nie patrzcie właśnie, bo, bo przez to, że... Dobra, będzie. Zamykaj się, no. Przez to, że... Czekajcie, zawrócę. I tutaj jak widzicie na G P S-ie tutaj skończyłem, dlatego zawracam. Siejemy sto trzydzieści, sto czterdzieści kilo, ale po prostu w komputerze trzeba pisać dziesięć kilo mniej. Po prostu taki gdzieś tam margines błędu jest. No. W rzepaku tak nie robię, tak jak teraz tutaj zrobiłem, że zawracam. No ale tak jak widzicie, tam jest jeszcze, podejrzewam, z półtora kilometra dobre. Tam już mam obsiane, a zostało tylko taki kawałek tutaj z pięćset metrów, no to lepiej jest po prostu za-, zawrócić, niż jechać na darmo, na darmo całą ścieżkę. Rozsiewacz, yy, rozsiewacz to Bogbale, tak jak widzicie tutaj, dwie tony ładowności. Właśnie na początku miałem problem z tym, że wagę nie chciała się skalibrować. Może nie tyle, że nie chciała się, tylko, tylko się robiło nie tak jak to, no w sumie no nie chciała, no. W każdym razie musiałem jeździć z pola na, na wagę, na gospodarstwo i dlatego po prostu taki tutaj był problem, ale tak to, to, to ogarnąłem to za drugim razem. Eee, I co jeszcze, tak jak widzicie tutaj siejemy, siejemy takim czymś, raczej ładujemy takim czymś. Mamy taką fajną żmijkę na silnik hydrauliczny, przyczepa, nawóz mamy zawsze właśnie luzem. O, i teraz będziecie widzieć drugą siódemeczkę. Musimy zdążyć przed nim. Ciekawe, ile on ma tam jeszcze w środku właśnie, no bo nie lubię właśnie tak robić we dwóch, bo trochę lipa, bo nie zawsze wiadomo, kto gdzie pojedzie. Teraz nie wiem, czy on będzie ładował, bo widzicie, on teraz nie ładuje.
To ja wjeżdżam w tą ścieżkę. No i dobra. Nie lubię tak, ja wolę samemu zawsze. Dlatego pryskanie jest fajne, bo pryska się samemu, tylko wodę ci przywiozą i tak dalej. A tak, tak jest trochę lipa właśnie, bo, bo mówię, to co dla jednego wydaje się logiczne, dla drugiego nie do końca i wiecie, to jest też stary pracownik, on te pola zna na pamięć, on sobie trochę tu sypnie, trochę tam sypnie, yy, bo to wiecie, bo on po prostu na pamięć już to jedzie, a ja później muszę jechać i się zastanawiać, czy ja mam jechać tą ścieżką, czy tamtą, ale generalnie i tak jestem, jestem bardzo zadowolony, bo idzie nam, idzie nam bardzo sprawnie. Myślałem, że będzie gorzej. Myślałem, że po prostu będę, będę musiał jeździć każdą ścieżkę i patrzeć, czy on siał, czy nie siał. Mniej więcej już po prostu kumam go, znaczy kumam jego, jego logikę, że tak powiem. Eee, no. I co jeszcze? A jeszcze problem mam, w sumie no nie mam, y, mamy oboje, bo nawóz jak jest luzem, to tak się zbrylać lubi. On jest, ten nawóz leżał na tej hali już troszeczkę i po prostu te sita są tam troszeczkę już tak jakby zapadnięte do środka i po prostu jak się nazbiera tych trochę grudek więcej, to się robi tak, że się zapycha i po prostu tam, gdzie, gdzie śmidełka chodzą, gdzie mieszadła chodzą, tam jest pusto, a u góry nad siatką jest pełno. I maszyn, wczoraj w sumie walczyłem z tym, kija sobie wbiłem i musiałem mieszać. E, muszę to przerobić po prostu, żeby tak właśnie to było do góry lekko i żeby ta siatka miała tak jakby większą tą powierzchnię. Na zasadzie takiej, żeby więcej mogło tam wpadać, bo jak jest tak na płasko, w Amazonę pamiętam, tak było zrobione właśnie, że nie było na płasko tej siatki, tej, tej przegrody w środku, tylko była lekko pod kątem i tak jakby więcej tego nawozu mogło tam za jednym razem w cudzysłowie e, się tam wsypywać. E, no, także muszę to poprawić. E, i co jeszcze? To te mieszadełko też takie trochę dziwne jest, ona się nie kręci tak jakby tutaj się nie miesza, tylko tak jakby po okrągłu e, takim czymś jeździ i po prostu tu jest u góry luźne. Nie wiem, e, no działać to działa, ale, ale nie podoba mi się to, widzicie, G P S trochę ściąga, dlatego ja to bardziej używam do malowania sobie, żeby wiedzieć, gdzie już posiałem, a gdzie nie. E, też nie wiem dlaczego, właśnie podejrzewam, że już tam jest powycierane, to po prostu zawsze lewa strona troszeczkę szybciej mi się rozładowuje, a generalnie staram się zawsze sypać mniej więcej tak samo. Myślę właśnie przez to, że tam wiecie, gdzieś tutaj dwa milimetry będzie wytarta większa dziurka, no i już jest różnica, nie? Już będzie robić, aczkolwiek yy, jest to tam gdzieś na, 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 na oko licząc pięćdziesiąt kilo, może trochę mniej różnicy, także, także no, no trzeba tak robić jak jest. Mamy dwa rozsiewacze, yy, tamten jest troszeczkę młodszy i, i działa lepiej, z tym trochę jest problemów, no ale, ale jest to, to robimy taki, może, może kiedyś kupią nowsze, aczkolwiek w Niemczech sieje się nawóz, no, czego nie piknął? W Niemczech, w Niemczech sieje się nawóz tylko raz, nie tak jak w Polsce. Yy, w Polsce sialiśmy chyba trzy razy, jak dobrze pamiętam. Tutaj sieje się go raz, raz w roku oczywiście. Yy, no i, no i, no i wiadomo, że te maszyny tu ile chodzą? Trzy dni i teraz sialiśmy sześćset hektarów rzepaku. Czekaj tam, bo muszę kichnąć.
Chyba jednak nie kichnę. <coughs> A jednak kichnąłem, przepraszam. Eee, no właśnie, tak jak mówię, trzy dni sześćset hektarów żeśmy obsiali. W sumie dzisiaj jest trzeci dzień i, i niepełny dzień będziemy siać, bo, bo mamy tylko wysiać tą resztkę, która została na przyczepie i, i fajrant. Eee, nie wiem czego, ale oni tutaj nie myją tych rozsiewaczy po, po, po tak jakby skończonej pracy. Co prawda ja też nie umyłem wczoraj i przedwczoraj, ale to tylko z tego względu, że nie chcę tak jakby wychodzić przed szereg. Nie chciałem w sumie wychodzić przed szereg, no ale dzisiaj na pewno go umyję. Yy, no bo wiecie, to tak nie chciałbym, żeby, żeby szef na przykład mógł patrzeć, bo może szef nawet nie tyle by nie, nie patrzył, tylko żeby pracownicy nie gadali, że, że no gdzieś tam jakieś dołki kopie pod kimś. Yy, nie wiem, no mówię, już w tamtym roku też żeśmy siali, też nie myli. Co prawda parę lat już on ma ten rozsiewacz i powiem wam szczerze, że nie widać, żeby go tam jakoś ostro korozja żarła. Aczkolwiek no stopnie już mi dzisiaj za, zardzewiały w tym ciągniku. Także, także dzisiaj na sto procent będę musiał umyć. I co jeszcze? No i tak jako tako to działa wszystko. trzydzieści sześć metrów siejemy, siejemy tak jak, tak jak beczka i, i opryskiwacz. W rzepaku no co prawda było trochę więcej kombinowania, może nie tyle co kombinowania, tylko no uważania, no bo tam trzeba było wjeżdżać tak jakby każdą ścieżkę, tak jak jechał opryskiwacz. Przy zbożu no już wiadomo, troszeczkę można, można jeździć inaczej, w sensie, że no tutaj to się podniesie, tutaj nic z tym nie powinno być. Eee, no. sześćset hektarów, tak jak mówię, sześćset dziesięć dokładnie. Tak, sześćset dziesięć. Sypaliśmy dwieście czterdzieści kilo na, na hektar. Dzisiaj mamy dwudziesty czwarty, piątek, dwudziesty czwarty luty oczywiście. W Niemczech azotowe nawozy można sypać już od pierwszego lutego, tak samo gnojowice i wszystko. Także gnojowice zaczęliśmy rozlewać od pierwszego, a, a na nawozy jakoś tak nie było czasu. Później, później yy, wydarzyła się taka mała, no w sumie nie mała, ale duża tragedia dość, ale nie będę, nie będę i w sumie niepotrzebnie o tym wspominam, także, także nie będę nic więcej mówił. Yy, w każdym bądź razie nie było wcześniej jakoś na to czasu. Może nie tyle co czasu, tylko było trochę mokro, trochę padało. I tak o, musimy zwalniać na tym, żeby nie niszczyć za dużo. Właśnie widzę, że on opryskiwaczem jeździł tak jakby i raz w tą stronę, i raz w tą. Nie wiem dlaczego tak w sumie. W sumie o, tutaj też widzicie, tutaj jest wjazd i tam też jest wyjazd. Nie wiem dlaczego. W każdym bądź razie no, nie, tu może wyjazdu nie ma, ale może to od kamieni jest, nie wiem, o, o chyba będzie to szybciej właśnie, że kamienie tak jeździli, zbierali. Kamienie też zbieramy. Kto TikToka, kto na TikToku mnie tam obserwuje, to widział. E, widział, e, jak tutaj to robimy, taką budę ciągamy. W sumie nie wiem, czy nagrałem, nie, nie nagrałem na pewno vloga, bo tam chłopacy chodzili, to, to na pewno nie chciałem, żeby ich było widać.
Generalnie na ten moment już jest to bardzo proste, już to wszystko sobie tutaj ogarnąłem. Yy, początkowo właśnie trochę się, się obawiałem, że, że będzie to skomplikowane, ale, ale bardzo prosty sterownik, także myślę, że na pewno większość osób yy, ogarnie. Yy, co prawda, no mówię, na początku miałem problem z tym współczynnikiem, współczynnikiem kalibracji. Yy, bardzo wysoki był ten współczynnik i gdzie tamten, tamta siódemka, taki sam oczywiście jest, tamta siódemka, o, będzie szedł dobrze? Tamta siódemka przy prędkości dwunastu kilometrów na godzinę przy dawce dwieście czterdzieści kilogramów na hektar miała praktycznie na maksa otwarty, otwarte zasuwy, a ja miałem otwarte do połowy, w sumie na trójkę, a zakres jest chyba do ośmiu, jak dobrze pamiętam. Także no, także tam było coś nie, nie halo, nie mogłem tego, nie mogłem tego na początku ogarnąć, ale później poszedłem po prostu do niego, do ciągnika, zobaczyłem, jaki ma ten właśnie współczynnik kalibracji, teraz jest dwanaście i dziewięć, oczywiście to się robi w automacie tam, ale właśnie u mnie ten automat nie do końca sobie radził i po prostu wbiłem tak jak on miał, tak jak on miał wbiłem i no i zaczęło to wychodzić. Później już jak brałem tą automatyczną kalibrację, to już właśnie tak jakby załapał, nie wiem dlaczego, nie, po, nie potrafię sobie wyobrazić czego tak, ale no elektryka rządzi się swoimi prawami. No, także tak to mniej więcej wygląda. Pierwszy dzień właśnie przez te problemy, że trzeba jeździć tą i z powrotem, to osiemdziesiąt hektarów zasiałem. Drugi dzień, czyli wczoraj sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt w sumie. No i dzisiaj, na dzień dzisiejszy mamy tutaj pięćdziesiąt pięć na ten moment. Eee, no tam zostało jeszcze może z jeden rozsiewacz, dla mnie powinien starczyć na tej przyczepie. No i, i fajrancik, piątek, wolny weekend. Kurczę, właśnie lipa, bo miał przyjść na testy pług taki do głębokiej orki. Eee, ale nie przyszedł i właśnie w poniedziałek już mam inną robotę i myślałem, że sobie, że, że właśnie jakby przyszedł dzisiaj, to, to bym poprosił tego operatora, który, który miał nim orać. Coś to... Nie no dobrze, jest siedemset pięćdziesiąt kilo, jest git. E, który miał nim orać, właśnie chciałbym, żeby odczepił go dzisiaj i, i ja bym sobie jutro przyszedł w sobotę, czyli. Ale no, jednak nie doszedł, także, także raczej go nie, nie zobaczycie. Ja niestety chyba też nie, bo mam gnojowicę wozić, aczkolwiek zobaczymy, jak to będzie. U nas się często, często plany zmieniają. No ale to przez to, że, że wypadnie, wiecie, wypadnie jakaś tam jedna osoba, czy wypadnie jakaś jedna maszyna, no i już, już cały plan yy, idzie w diabły. No i w sumie co, no chyba nie będę was tu więcej zanudzał.
Klimę wyłączyłem, znaczy wyłączyłem nawiew, szyby parują. Myślę, że nie będę was tutaj więcej chyba zanudzał. Kończymy, piąteczek, weekendzik. Także, także film raczej zobaczycie w sobotę albo w niedzielę, aczkolwiek z drugiej strony może, może coś pozmieniamy, bo, bo coś nie chcą się klikać te filmy. Oczywiście no ja nie robię tego dla zasięgów, ale no fajnie by było, jakby tam do więcej ludzi to trafiło, bo, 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 bo dużo ludzi na przykład do mnie pisze z jakąś tam y, pomocą i, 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 i w ten sposób mógłbym troszeczkę więcej ludziom, wię, większej ilości ludziom pomóc. No to nic. Trzymajcie się, dziękuję za, za uwagę i jak dotrwaliście do końca, no to super. I myślę do następnego. Myślę, że następny film będzie z Gnojowicy, także, także siemanko. Wszystkiego dobrego i dobrego weekendu. Siemano.